Cześć, ja mam na imię Sylwia i witam Cię na moim kanale. Dziękuję Ci bardzo, że jesteś tutaj ze mną, bo to jest mój pierwszy odcinek, tak więc bardzo ważny dla mnie moment. I witam Cię z mojego lasu, w cudzysłowie mojego. Jest to po prostu las nieopodal miejsca, w którym mieszkam. Uwielbiam to miejsce i przyszłam tutaj dzisiaj, żeby pozbierać różnego rodzaju elementy natury, jak listki, kwiaty, jakieś zioła, w celu stworzenia kolażu. Kolażu, który potem będę mogła obramować i zawiesić po prostu w moim, w moim domu. I tak, i przejdziemy się tutaj po lesie i potem razem możemy stworzyć jakieś dzieło. Dodatkowo w tym odcinku chciałabym także opowiedzieć pokrótce, jaki mam pomysł na ten kanał. Pomysłów mam wiele, jednak jest taka baza, którą chciałabym rozwijać, a mianowicie jest to content związany z psychologią. Ja na co dzień pracuję, ale także studiuję, bo wiążę z tym swoją przyszłą ścieżkę zawodową i, mm, i pomyślałam, że chciałabym dzielić się po prostu tym, czego uczę się na co dzień, tego, co chcę sobie utrwalić ja sama osobiście, bo wierzę w to, że jeżeli ktoś z Was może studiuje psychologię, to może być dobry sposób, żeby tak samo utrwalać sobie pewnego rodzaju wiedzę, to, to znaczy nawet puścić sobie taki odcinek i, i, i słuchać gdzieś, gdzieś w tle. A będę korzystać z książek, które są wykorzystywane u nas na uczelni, więc myślę, że też jest wiele studentów, którzy mogli, będą mogli z tego skorzystać. Dodatkowo wierzę w to, że ludzie, którzy też niekoniecznie studiują psychologię, także będą mogli znaleźć tutaj wartościowe treści, ponieważ myślę, że wiele ludzi interesuje się psychologią, wiele ludzi próbuje zrozumieć, jak funkcjonuje człowiek, więc tutaj będzie okazja dowiedzenia się różnych ciekawych rzeczy właśnie w formie takich streszczeń z książek psychologicznych. Mam jeszcze kilka pomysłów na to, co chciałabym umieszczać tutaj na kanale, ale na razie skupię się na tej bazie i w miarę rozwoju czasu i kanału podzielę się z Wami prawdopodobnie moimi dalszymi pomysłami. I wydaje mi się, że to tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Jeszcze raz dziękuję Wam, że jesteście tutaj ze mną podczas mojego pierwszego odcinka i myślę, że to już czas, żeby się zabrać za zbieranie liści. Także zapraszam.
I tutaj jest wszystko, co udało mi się zebrać. Jak widać, mamy głównie listki, trochę igieł i korę. Jestem bardzo zadowolona i myślę, że będzie to super pamiątka po lecie, które właśnie minęło. I teraz witam już w innej scenerii. No więc ten odcinek jest bardziej spontaniczny. W przyszłym będę składała kolaż, także jeżeli Cię interesuje, co z tego wyjdzie, to serdecznie Cię na niego zapraszam. A już kolejne, kolejne odcinki planuję, że będą trochę bardziej poważne. Planuję na początku omawiać różne teorie osobowości, także to, czym jest osobowość, rozumiana bardziej potocznie i też bardziej naukowo. Także również Cię zapraszam na te odcinki, jeżeli Cię interesuje taka tematyka. I cóż, jeżeli z jakiegoś powodu oglądasz teraz to wideo, to jeszcze raz bardzo Ci za to dziękuję. Pozdrawiam Cię ciepło i mam nadzieję do zobaczenia. Pa, pa.